Dzień dobry, tu Kwadrans z Klimatem, podcast Centrum UNEP/GRID-Warszawa, w którym bierzemy pod lupę największe, stojące przed ludzkością wyzwanie i sprawdzamy jego oblicza. Nazywam się Bartłomiej Kozek, a dziś w naszej audycji gościmy Michała Purola, koordynatora programu Climate Leadership w naszym centrum. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Zacząłbym od takiego pytania o to, jak działającemu w Polsce biznesowi w ogóle idzie wchodzenie na ścieżkę neutralności klimatycznej. To niewątpliwie duże wyzwanie dla wszystkich, w tym również dla biznesu, więc przed jakimi wyzwaniami konkretnymi stoi i w jaki sposób sobie z nimi radzi.
Tak, myślę, że to ważne pytanie. W tym wypadku jedyna, myślę, słuszna odpowiedź to zbyt wolno. No, uważam, że wszyscy powinniśmy wymagać od siebie w tej kwestii jak najwięcej, bo przecież patrząc chociażby na raporty, raport IPCC, który mówi wyraźnie, że nasze zapędy produkcyjne, konsumpcyjne czy nasz obecny styl życia prowadzą w złą stronę i nasze obecne działania nadal są niewystarczające. Więc coraz częściej mówimy o zaprzestaniu ciągłemu wzrostu, nowemu podejściu do strategii biznesowej, regeneratywnej ekonomii, czy tak jak było to w wypadku ostatniego raportu IPCC, Climate Resilient Development, czyli takiemu rozwojowi odpornemu na zmiany klimatu. No a mam wrażenie, że gdzieś w biznesie zatrzymaliśmy się mocno na myśleniu o analizie śladu węglowego i poszukiwaniu działań offsetowych. Co więcej, myślę, że mówimy tutaj w dużej mierze o dużych firmach, tych najbardziej świadomych, a świadomość w firmach małych, średnich, szczególnie tych nie będących w łańcuchu dostaw dużych przedsiębiorstw, jest nadal bardzo mała. Więc w tym miejscu też myślę, że warto podkreślić właśnie ten aspekt, czyli jeżeli analizujemy nasz ślad węglowy, powinniśmy w dalszej kolejności skupić się bardzo intensywnie na redukcji i to jest ten najważniejszy, myślę, element, a dopiero później te kolejne aspekty to są działania offsetowe, czyli zaczynamy od tego, żeby skupić się na chociażby efektywności energetycznej, pozyskiwaniu energii ze źródeł odnawialnych, dążeniu do gospodarki o obiegu zamkniętym, skupiamy się na infrastrukturze, połączeniach międzysystemowych, a dopiero później na biogospodarce, naturalnych pochłaniaczach dwutlenku węgla czy różnych projektach. Ale też myśląc tutaj o neutralności klimatycznej przedsiębiorstwa, ja jestem skłonny do tego, żebyśmy jeszcze bardziej też skupiali się w ogóle na całym wpływie środowiskowym i społecznym, bo myślę, że to często jest też pomijane przez firmy. Nie jest to do końca transparentne, bo przecież oprócz chociażby emisji gazów cieplarnianych mamy przeróżny wpływ środowiskowy, czy to zanieczyszczenie powietrza, wody, gleby, zajmowanie powierzchni cennych przyrodniczo, wpływ na bioróżnorodność, czy wykorzystanie i późniejsza utylizacja substancji chemicznych, czy w ogóle gospodarka odpadami i wybór surowców, które wykorzystujemy. Także obszar działalności i obszar wpływu jest bardzo, bardzo szeroki. A pamiętajmy, że planetę mamy tylko jedną i przekroczenie pewnych granic spowoduje nieodwracalne skutki. Dlatego myślę, że ważne jest to podejście i taka ambicja do tego, że robimy zawsze za mało i musimy starać się robić jak najwięcej i zmierzać jak najszybciej do tej neutralności klimatycznej.
Czyli wydaje się, że dużym takim wyzwaniem jest to holistyczne podejście i to holistyczne podejście możemy zaobserwować chociażby właśnie w programie Climate Leadership, który ma za sobą już dwie edycje i rozpoczęła się już kolejna. Więc oprócz wyzwań, to czasami i tego, że idzie to za wolno, to czasami warto też posłuchać o tych pozytywnych przykładach. Więc pytanie do ciebie, jakie te pozytywne przykłady działań firm uczestniczących w projekcie szczególnie zapadły ci w pamięć?
Oj, myślę, że jest ich sporo i tak jak mówisz, faktycznie za nami dwie edycje, jesteśmy w trakcie edycji trzeciej. I myślę, że warto też jeszcze na starcie podkreślić, że udało nam się zbudować takie niesamowite środowisko pracy, społeczeństwo wokół tego programu Climate Leadership, bo w dwóch edycjach firmy podjęły faktycznie 24 zobowiązania klimatyczne w przeróżnych obszarach. Współpracuje z nami ponad 120 ekspertów i ekspertek z różnych dziedzin, od gospodarki obiegu zamkniętego, przez analizę śladu węglowego, rolnictwo regeneratywne, dietę roślinną, edukację klimatyczną czy efektywność energetyczną i wiele, wiele innych obszarów. Współpracowały z nami różnego rodzaju organizacje, instytuty badawcze, uniwersytety, a także ministerstwa i lokalne samorządy. Także to społeczeństwo jest naprawdę bardzo duże i posiada ogrom wiedzy, którą możemy wykorzystywać na różnych polach. No i tutaj Odpowiadając też na Twoje pytanie i myśląc o tych ciekawych działaniach, w pierwszej kolejności przychodzą mi do głowy debaty, które rozpoczęliśmy w drugiej edycji, które kontynuujemy też w ramach edycji trzeciej. I tutaj bardzo ciekawym przykładem były rozmowy, które zaczęliśmy zarówno z ministerstwami, jak i z samorządami, innymi organizacjami na temat rolnictwa regeneratywnego. I w tym kontekście firma Danone zobowiązała się do objęcia do końca 2023 roku 100% dostawców mleka w Polsce programem weryfikacji praktyk rolnictwa regeneratywnego. A co więcej, w międzyczasie też dołączyła właśnie do słynnego ruchu B Corp. Drugim tematem, który był powiązany z rolnictwem i też opierał się o taką szeroką debatę, gdzie staraliśmy się pokazać i przybliżyć ważny problem, było spotkanie z firmą BASF, z którą rozmawialiśmy, w jaki sposób można zredukować ilość odpadów z tworzyw sztucznych w uprawach. Jak się okazuje, jest to bardzo duży i często niezauważalny problem, bo folie do ściółkowania poddaje się recyklingowi, co prawda, ale są one bardzo silnie zabrudzone, jest to bardzo duży odpad i trudność tego rozwiązania, jeżeli chodzi o właśnie przekazanie do recyklingu, transport, wiąże się bardzo często z tym, że folie są spalane przez rolników i zakopywane na polach, więc mówimy w tym kontekście nawet nie tylko o problemie związanym z samym odpadem, ale też z takim problemem szeroko związanym z ekologią lokalną, bo myślę, że trzeba tutaj powiedzieć o zanieczyszczeniach powietrza, gleby, wpływie na otaczających mieszkańców chociażby. No i stąd też BASF w ramach tych rozmów zobowiązał się do wyeliminowania w ciągu roku odpadów z tworzyw sztucznych z 200 hektarów upraw warzywniczych w Polsce. Także myślę, że też bardzo ambitne i innowacyjne podejście. Też myślę, że mówiąc o ciekawych rozwiązaniach, warto wymienić takie firmy jak Allegro, które w zeszłym roku wprowadziło swoje zielone automaty paczkowe, które możemy zobaczyć na ulicach, ale w programie też podjęło temat zmierzający do wyeliminowania opakowań, wymiany opakowań, wprowadzenia takiego programu opakowania dobre z natury, gdzie przykładali też dużą uwagę do poszerzania świadomości sprzedawców. Z drugiej strony na przykład tworzyliśmy projekt z firmą Samsung. Był to projekt Inkubator dla Klimatu, podczas którego wybierano 5 startupów mających pozytywny wpływ na klimat. No i tutaj na przykład możemy wymienić takie startupy jak Swap, czyli firmę myślę, że dość popularną już w tej chwili, zajmującą się refilomatami i wielokrotnym wykorzystaniem opakowań.
Czy na przykład Plenty, które umożliwiało wypożyczenie sprzętu elektronicznego. No a co za tym idzie, jest to też droga do zmniejszenia w przyszłości elektroodpadów. Także też bardzo ciekawe i ambitne wspieranie nowych i młodych pomysłów. A z innej strony, trzymając się elektroodpadów, przychodzi mi do głowy też firma Orange, która to zobowiązała się do odzyskania z rynku 30% używanych telefonów do roku 2025. Także myślę, że ważną grupą, i to widzimy też w trzeciej edycji, bo jest to bardzo liczna grupa, jest grupa banków i firm ubezpieczeniowych, bo jednak świadome finansowanie wspiera inwestycje, jest takim istotnym mechanizmem w drodze do neutralności klimatycznej. I myślę, że stąd też warto wspomnieć chociażby o działaniach BOŚ Bank, który wspólnie z ekspertami programu Climate Leadership wypracowywał ofertę w drugiej edycji dla małych i średnich przedsiębiorstw, wcześniej też w kwestii retencji wody, czy na przykład działania banku BNP Paribas, które zmierzało do wybrania i takiego wyedukowania ambasadorów Sustainable Community, tak było to określone, w ramach struktury banków. Więc taka edukacja klimatyczna i poszerzanie świadomości zarówno w tematach klimatycznych, jak i okołośrodowiskowych. Także no tutaj warto też podkreślić, że chociażby jako pierwsze swoją neutralność klimatyczną ogłosiło NetGuru, czyli kolejny B Corp uczestniczący w programie. No ale też poruszaliśmy wiele kwestii związanych chociażby z opakowaniami, redukcją ich masy, odpowiednim oznakowaniem, chociażby z fabrykami mebli Forte, z Tetra Pakiem czy McDonald's. Dlatego myślę, że cieszy to, że mamy coraz więcej tych uczestników i w trzeciej edycji ci uczestnicy reprezentują przeróżne branże, bo już nie tylko branża ubezpieczeniowa, finansowa, ale też pojawiły się firmy z zakresu automotive, gastronomii, producenci elektroniki czy właśnie związani z recyklingiem.
To spytam się teraz o ten wątek, który poruszyłeś troszeczkę na początku, mówiąc o tym, że to tempo transformacji potrafi być za wolne i wyzwaniem, które zresztą bywa wskazywane przez uczestników programu, jest poszerzanie wiedzy rynku na temat ryzyk i wyzwań klimatycznych. I w odpowiedzi na to wyzwanie powstał Sustainable Leaders Hub. I czy mógłbyś pokrótce opowiedzieć naszym słuchaczom coś więcej na jego temat?
Oczywiście. Sustainable Leaders Hub, czyli kolejna inicjatywa w ramach tego obszaru związanego z klimatem w Centrum UNEP Grid Warszawa. To program, który tworzymy wspólnie z ambasadą Stanów Zjednoczonych, która to jest niejako wsparciem programu, natomiast no, nie odpowiada tutaj za kwestie merytoryczne. Kwestiami merytorycznymi zajmuje się stricte właśnie Centrum UNEP/GRID-Warszawa i eksperci, którzy prowadzą te spotkania. I jest to cykl 10 webinarów, które zawierają wiedzę na temat zrównoważonego rozwoju, transformacji klimatycznej przedsiębiorstw. I tutaj za nami jest już część spotkań, w których mieliśmy okazję posłuchać zarówno ekspertki i ekspertów programu Climate Leadership, z drugiej strony poznać praktyczne przykłady biznesu, którego też zaprosiliśmy do dialogu. No a z trzeciej strony też zaproszonych zagranicznych gości, w tym między innymi CDP, czyli Carbon Disclosure Project, Women in Business, NASA, czy też właśnie wspomnianą wcześniej Ambasadę Stanów Zjednoczonych. No i tutaj staramy się, żeby ta wiedza była niejako na takich dwóch poziomach, to znaczy z jednej strony, żeby ona zawierała taką podstawową wiedzę w zakresie zmian klimatu i tego, dlaczego w ogóle o tym mówimy, dlaczego jest to istotne z punktu widzenia biznesu. No a z drugiej strony chcemy, żeby i wprowadzamy taką wiedzę bardziej zaawansowaną i taką, którą można wykorzystać w praktyce, czyli tą związaną z konkretnymi politykami klimatycznymi, z konkretnymi przykładami case studies, o których też właśnie wspominał biznes podczas tych spotkań. No i myślę, że jest to inicjatywa z bardzo dużym potencjałem, na którą liczę, że będziemy rozwijali też w kolejnych latach z nowymi przedstawicielami biznesu, bo potencjał jest bardzo duży. Myślę, że edukacja zarówno firm, tak jak wspominałem, i dużych, i małych, średnich przedsiębiorstw, ale też całego łańcucha dostaw jest bardzo, bardzo ważna, bo bez tej wiedzy, bez tych podstaw ciężko będzie nam przeprowadzić dalej transformację i poszerzyć tą świadomość wśród przedsiębiorców.
To na koniec, wręcz bardzo szybko spytam się, skąd czerpać wiedzę o tych kwestiach, o Climate Leadership, o Sustainable Leaders Hub, o których rozmawialiśmy dzisiaj.
Zachęcam do odwiedzania stron związanych z Centrum UNEP/GRID-Warszawa, zarówno właśnie samego centrum, jak i wszystkich projektów, w tym stronę Climate Leadership, na której znajduje się właśnie baza wiedzy, znajdują się wszelkie informacje dotyczące Sustainable Leaders Hub, czy też innych kwestii związanych z klimatem, a jeszcze więcej można znaleźć na profilu LinkedIn samego programu.
Bardzo dziękuję Ci za ten głos. W Kwadransie z Klimatem, podcaście Centrum UNEP Grid Warszawa, gościł Michał Purol, koordynator programu Climate Leadership w Centrum UNEP Grid Warszawa. Jeśli chcecie słuchać więcej podobnych rozmów, zapraszamy do śledzenia naszej audycji w najpopularniejszych serwisach podcastowych. Przy mikrofonie Bartłomiej Kozek. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.